A teraz zgadnijcie, co robimy w Husatorze o godzinie siedemnastej przy zero stopni Celsjusza? Kawką w ręku. Szkolimy. Mini szkolonka przynoszą niesamowite cuda. To są cuda. E, najpierw mini szkolonko, potem zakup. Skończyły się już niestety Kajo K dwa z puli em, outletowej albo z puli Black Week. Bardzo fajnie to napędziło sprzedaż, a dobrze wiecie, że my tutaj akurat słyniemy z tego, żeby wam pokazywać, jak się jeździ. Jutro będzie mini szkolonko na torze w Dąbrowie. Jedziemy, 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 jedziemy. Nogi do baku. No i teraz jesteśmy już na etapie, chłopak nigdy nie jeździł. E, przy metr siedemdziesiąt pięć idealnie pasuje Kajo K dwa. Kontrola sprzęgła, dwa paluszki, łokcie wyżej, łokcie. Piękna pogoda, tam jest elektrownia. E, no i co, można? Bardzo ważne, żebyście nie pozwolili dziecku ruszać od razu, jeździć nie wiadomo jak szybko, technicznie. Ósemka, dziesięć metrów, placyk szeroki na cztery metry i uczymy się prawo, lewo. Pamiętajcie, że z prawymi zakrętami będzie problem. Dzisiaj wyobraźcie sobie, że tu już jest szósty podopieczny, absolwent naszej szkoły Husator School Cross, za co jesteśmy bardzo wdzięczni. Chcieli mieć to wszystko na weekend, a jutro się widzimy już na torze od dziesiątej M X Dąbrowa, gdzie będziemy testować Zumafa oraz e, Asixa, a dzieci, które przyjadą z rodzicami, będą mogły się przejechać zgodnie z naszą sztuką, zgodnie z metodyką z naszej Husator School Cross. Zapraszam. I Kajo K dwa idealny na wzrost sto siedemdziesiąt pięć. Minus jest taki, że już się skończyły te tańsze, ale jest, są w normalnej cenie osiem tysięcy sto dziewięćdziesiąt dziewięć. To przechodzimy już co? Do większej ósemki, gdzie już będzie widzianie biegów. Stop!